Dolecieliśmy do Tromsø, godzina drogi, wynajętymi autami i czekamy w kolejce do promu. Ale trzeba, pierwszy raz na takim promie jestem. Moja islandzka czapka nie zmyli, bo jesteśmy znowu za kołem podbiegunowym. Tu po lewej nasza chatka, tutaj po prawej druga, druga chatka, druga część ekipy i nad samym fiordem. Ale zobaczcie, sauna z takim widokiem. No to nie jest źle, prawda? Dojechaliśmy na półwysep i godzina spaceru teraz. Tam na koniec. Jesteśmy na lodowisku. Albo na zwykłej drodze, która jest po prostu zamrożona. Ale tutaj to jest kupa śniegu, nie? Uuu. Ściągnęli mój pomysł. <laughs> Głupkowaty, ale się sprawdzi. Gorzej będzie podejść. Idziemy. Było otwarte. Piecyk nie mieli. Dzisiaj drugi dzień naszej wyprawy za koło podbiegunowe i idziemy mm, szlakiem cztery i pół kilometra w jedną stronę do Niebieskiego Jeziora. Też bardzo fajna atrakcja tutaj w okolicy Lyngen. Tak więc no zobaczymy, co będzie dalej. Na razie fajnie się przejaśnia. Do wieczora ma się e, zupełnie już przejaśnić, tak więc jest szansa na zorze.
Dotarliśmy na miejsce cztery i pół kilometra. Przepiękne jezioro, błękitne w kolorze lodowca. Tutaj jest lodowiec też w kolorze lo-, lodowiec też jest w kolorze lodowca.
W kolorze lodowym.